Elo ziomy.
Hej, bracia.
<laughs> Epicki unboxing. O kurwa!
Hej, chłopaki.
Złote nożyce.
Złote nożyce.
Tutaj jest.
Very nice. Podekscytowana. Do it.
I smell, I smell. Ach, zapach.
Skąd przyszła? Pochwal się.
Z Polski.
Z Polski, niesamowite.
Ptak.
Uuu, ptasina, ptasinka jest urocza. O, L?
L.
Czemu ma L na dupsku?
Bo jest loserem. Okej, kolejny. Szary common koń.
Ukuń.
Dobra.
O, masz ten, no.
Mam róg dla niego. Kanon.
Kan.
Kolejny.
O, dobrze.
Emo Shop.
Emo Shop! Wygląda trochę jak puszka Monstera, ale taka bliżej nieokreślona.
I zajebisty jest. Freebies? O, thank you. Dziękuję bardzo.
Freebies.
O, mały koala. Mały wilk.
Sylwiańskie rodziny. <laughs> Maybe I'm maybe.
Wolf, okej, epicki. Okej, mid. Kicia, epicki. Miś. Mid. Mid, okej. Owca, mega śmieszna.
What the flip?
Ma tutaj kapkę, okej, epicki. To jest mój rating, to są epickie, ale są okej.
Super epickie.
Teraz został tylko koń. Uwaga.
Koń. <gasps>
There we go.
God damn!
Ma nawet dziarę.
Wow, on ma dziarę?
Wydzierany.
<laughs>
Wydzierany w chuj.
Ej, po przeżyciach, co to kurwa pisze? Ej, ale oprócz tego wygląda dobrze, więc no.
No tak, to wypalę pewnie benzacne na słońcu.
Okej.
Okej, pora na... Is it playing?
Tak. Tak, teraz widzę tak.
Staram się nie pokazać swojego adresu.
No.
Na epicką paczkę.
Well, Miffy.
O kurwa, już ją widzę.
Jeszcze odwróćcie swoje oczy, widzowie. To jeszcze za wcześnie. Chociaż. O, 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 la, hot diggity dog. Okej.
Oh boy. Oh boy. Literalnie moje największe marzenie.
O.
Kurwa. GG.
To dosłownie Ale co to jest?
I mały, mały królik. To jest literalnie <laughs> on. Thank you. Coś?
A skąd jest paczucha?
Z Francji.
Z Francji.
Ale w ramach wymiany z osobą ze Stanów.
Okej.
To jest bardzo skomplikowana historia, nie będę teraz się wypowiadać.
Okej.
I hope that you will enjoy and love her like I was. Shayma. Thank you so much, Shayma.
Shema. Okej. Look in.
Lock in. Pora na...
Pokaż tą. Włożę ją od razu do ust, kiedy tylko wyjdzie.
Nie!
No polizane, zaklepane, no.
You cannot. O.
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 Piękna, autentyczna, prawdziwa.
Jezu.
W chyba idealnym stanie.
No.
Kurwa. Właśnie, fabryczny charm.
Teraz mam obydwa San Diego Comic Con pet shopy.
No jest piękna.
I koń, i emo shop, i wszystko.
Koń. Ale przede wszystkim ona.
O Jezu.
Can't lie. Kiedy się tylko pojawiła, po prostu kamera wybuchnęła.
Kto wybuchnął? Klara?
<laughs> Kamera! Nawet jej nie dotknę, bo.
Możesz ją dotknąć.
Okej, just a bit. Mogę ją dotknąć, chłopaki. <laughs> Ej, consent jest ważny!
Oh my goodness. Dobra.
Piękne.
Oh my, oh. Drodzy widzowie, dziękuję, dziękuję za uwagę. Teraz będę na nią patrzeć.
Dziękujemy za atencję.